Uwaga! Filmy z tej serii mogą zawierać śladowe ilości wyrazów powszechnie uważanych za wulgarne. Natomiast spoilerowanie w komentarzach będzie karane zablokowaniem. Pozostawiając wszystkie sekrety w ukryciu, załatwiasz innym lepszą zabawę. Cześć ludzie, Myszu z tej strony. Wracamy na moją podróż pełną przygód. Na tej wyspie Przetrwań. Postanowiłem, że teraz będę nagrywał odcinki trochę wcześniej, bo ostatni, no przynajmniej dla mnie, był nieco lamerski. Wydaje mi się, że no po prostu za późno grałem i byłem nieco nie w sosie. No ale cóż, trochę wcześniej jest teraz, jakieś 4 godziny. Dzisiaj polecimy sobie na spawner szkieletów, który swoją drogą już zdobyłem. Nie działo się nic ciekawego, nic godnego nagrania, więc postanowiłem, że nie będę tego powtarzał. Polecimy zatem już go trochę okopać, rozpocząć powoli budowę pułapki topiącej, jak dobrze pamiętam. Mam już pewien plan, jak ma to wyglądać. Nie wiem, czy to będzie działać, nigdy czegoś takiego nie robiłem, więc nie mam stuprocentowej pewności. Ale bądźmy jak najlepszej nadziei. Może się udać. Nie musi, lecz może. Poza tym pułapka będzie działać, z tego co myślę, co mi się wydaje, pułapka będzie działać tylko jeśli będę dokładnie pod nią. Inaczej dziady po prostu nie będą się topić. No ale jak to wszystko wyjdzie, to jeszcze zobaczymy. Oczywiście nie wziąłem sobie kilofa, workbencha. No brawo, gratulacje. No dobra, to wracamy jeszcze na powierzchnię, bo bez kilofa to nie ma sensu.
Jak wam się podoba nowe intro? Kupiłem sobie specjalny wzmacniacz z tak zwanym rekorderem. Wcześniejsze intra we wszystkich moich filmikach, wszystkie moje melodie były nagrywane albo dyktafonem w przypadku gitary akustycznej. O, przy okazji zacząłem budowę domku. Były nagrywane albo dyktafonem w przypadku gitary akustycznej, albo input recorderem, czy output recorderem, nie wiem, nie znam się. Znaczy, no, powinienem się znać, ale się nie znam. Pożyczonym od kolegi. Także, no, dzisiaj pobawiłem się trochę moim osobistym cacuszkiem i ciekaw jestem, jak wam się podoba. Tak, siedzę, gapię się na to i zastanawiam się, co chciałem. Oczywiście chciałem kilofy. Jeśli można, byłbym bardzo wdzięczny. Stykną mi na razie dwa. A jak mi nie stykną, to mam workbencha zapasowego? Nie mam. To wezmę sobie z 5, 6 drzewa. Swoją drogą zacząłem nagrywanie zaraz po paskudnej śmierci, w spotkaniu z szkieletem. I nie było to tam pod ziemią. Dziad jakimś cudem, mimo że jest oświetlenie, zespawnował mi się w domu. Akurat jak się kładłem spać. Oczywiście też nie biorę ze sobą nic do jedzenia, bo po co? Spartanie nie jedzą, Spartanie umierają. Tak, pomęczymy trochę ten drewniany What the fuck? Co to było? Idź pan stąd. Wypierdalaj. Wy to widzieliście? To się udokumentowało? Właśnie czegoś takiego bałem się, jeśli chodziło o wydobycie tamtego żelaza. Ja pierdzielę, co to było? Okej. Okej. Chyba jednak się wrócę po coś do jedzenia. <laughs> Nie no, jeśli to się nie nagrało, to naprawdę.
Co to było? Nie. Tak, teraz będę przeżywał, to musicie mi darować. Świnia, chodź tu. Chodź tu, nie ma gadania, idziesz pod młotek. No. Matrixa się naoglądała. Nawet nie będę tego przyprawiał. Że tak zacytuję męskie stejki. Surowe, chodź tu. Glina? Czy się mnie wydaje się? Się mnie wydaje się znowu. Swoją drogą ciekawy, czy teraz naruszam zasadę, wypływając z wyspy. W sumie nie opuściłem jej, tylko poleciałem sobie przewiną. Ciężkie czasy. W mieście mi to jakieś paczki zrzucać i kurde, jakoś nic nie dociera. Ja się założę, że to wszystko wina poczty, ale cicho. Ojejku. Dobra, przynajmniej w tym odcinku nie mogę powiedzieć, że nic ciekawego się nie dzieje. Mieliśmy już nagły atak. Bez kałasza wprawdzie, ale z łuku, żeby nie było huku. To było perfidne, powiem wam. Czemu ten dziad się tak dziwacznie zrespił? I am confused. Jak to mawiali niektórzy w szkole średniej. Chyba jednak jeszcze raz muszę wrócić na górę. Tak, to będzie teraz główny wątek tego filmiku. Podróże w dół i w górę. Jak winda.
Ciekawy jestem, czy wy w ogóle się skapnęliście, że bezczelnie sobie jem podczas nagrywania, no ale musicie mi wybaczyć. Wróciłem niedawno z pracy i... Znaczy niedawno. Jakiś czas temu, ale byłem nieco zajęty i nie miałem kiedy się posilić nawet. Kurde, trawa mi w domu rośnie, no. Trzeba by to... No tak, w Holandii to w sumie nie powinno być nic dziwnego, ale ja bym jednak chciał to jakoś zmienić. 16 mi wystarczy tych pochodni. Mam nadzieję. Kurde, przed nagraniem mi tu wilki latały, teraz gdzieś se poszły. Akurat jak mam kości, którymi mógłbym je uraczyć. I to się właśnie nazywa fatum nagrywania. Jak tylko się wciska przycisk rekord, to jest taki efekt uboczny minus 50 do wszystkich skilli. No tak, ręką. Świetny pomysł. W ogóle napiszcie, co tam u was. No tak, ja o sobie gadam, gadam, a w sumie nigdy nie zapytałem, co u was. Wy też piszecie do mnie. Także możecie skrobnąć. Jeśli chcecie, możecie skrobnąć kilka słów w komentarzach, co u was słychać. Jak tam rozpoczęcie roku. Wiem, że was boli ten temat i to powinno być tabu. No ale możecie się dla mnie poświęcić chyba, co? Tak, teraz muszę się zastanowić. Dobra, już wiem. Tak, wiem, naruszam pierwszą zasadę Minecrafta, nie kopać pod sobą. Ale tak jakby nie miałem wyjścia. Dobra, tu od razu oświetlę. <clears throat> Boże, no pograłem sobie i teraz nie mogę przestać nucić jakiś pierdół. A, jak człowiek jest pusty. Dobra, pusty to nie było najtrafniejsze słowo, no ale ile tam tego jest? Nie widzę za dziada. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. To będzie czwarte, jeszcze trzy, tak? Czy nie? Dobrze mówię. Dobra, to zrobimy raz, dwa i trzy. A, pułapka nie musi być jakaś super efektywna. Nic z tych rzeczy. Po prostu ma działać. I to wszystko. Tak żebyście się nie martwili. Hogwart jest w przygotowaniu powoli. Bardzo powoli. Nie wiem, kiedy możecie się go spodziewać, bo zacząłem w końcu budowę budynku centralnego. I obawiam się, że to mi może wyjąć trochę czasu z życiorysu. Ale no myślę, że jeśli nie budynek centralny, to o, wiem. Jeśli nie budynek centralny, to postawię gdzieś norę. Żeby nie siedzieć bezczynnie i nie budować, to postawię gdzieś norę. I norę w sensie budynek domu Weasleyów. I jak już będę miał cały Hogwart zbudowany, to przeniosę ją gdzieś jakimś MC-elitem czy coś, bo nie mam zamiaru jej budować dwukrotnie. No na tej samej w zasadzie praktycznie co stadion Quidditcha, on też nie będzie tam stał, gdzie stoi. Przynajmniej nie na tym poziomie, będzie trochę wyżej. To też już podczas wyrównywania terenów będę się bawił w takie dziadowskie sztuczki.
Dobra. Co mi się przyda jeszcze? Przyda mi się na pewno woda i dzień. Wiedziałem. Miałem sobie wziąć łóżko. No tak to pewnie zaraz mnie coś zje. No wiedziałem. Ogóry już tu siedzą. Jak ich na chacie też mam, to przesranka. To nie tamtej, tamtej, tej, tamtej nie musiałem tam stawiać. Jak mnie znowu coś obudzi, no. Problem. Kurde. W sumie nie miałem go psuć. Teraz znowu będę czytał, że bed is occupied pewnie. Chyba że notch się w końcu za to wziął. W sumie problem jest w tym, że creepery nie zdychają w świetle dziennym. Więc to będzie taki trochę blind run. Zamknij drzwi. Wiedziałem. Te dziady to uwielbiają po prostu, ale przynajmniej chaty mi nie rozkminił. Drugi tam siedzi, nie? Czy to ten? Czy se poszedł? Nie wiem. Odkąd posadziłem te... Muszę pościnać te drzewa znowu. Bo trochę ich tu za dużo już. I się respią dziady. Wcześniej jakoś się nie respiły, nie wiem czemu, ale mi to odpowiadało. Nawet. Cyk, cyk, cyk. I pykuś. Dobra, teraz trzeba to obić naokoło. Żeby misiaki tam spadały. A w końcu, kurde, poszedłem do domu i wziąłem to, co mi najmniej potrzebne. Ja pierniczę. Powinienem zacząć nagrywać live, bo tak to byście mi przypomnieli. Tłuku, poszedłeś po wiadra i szkło, a nie po łóżko.
Ach, ile tam jest? 17 minut na blacie. Nie wiem, czy skończę tą dziadowską pułapkę na wizji. Sugerowaliście mi, żebym sobie zrobił nieskończone źródełko wody i chyba coś w tym jest. Zrobię sobie je, ale nawet nie przy domku, a tam na dole. Tam mi się przyda. Dobra, mam wodę. Znaczy jeszcze wody nie mam, ale będę miał. Piasek, szkło miałem. Dobra, to szkło sobie wezmę innym razem. <clears throat> To nie jest takie ważne. Szkło w sumie miało tylko służyć ozdobie. Właśnie. Pytanie do Was i to jest pytanie z serii jak Wam się wydaje, tudzież jak wolicie. Jest napisane w... Zapomniałem polskiego słowa znowu. Jezu Chryste, co się ze mną dzieje? Napisane jest w osiągnięciach, że mam postawić dwupiętrowy dom z co najmniej 20 oknami. Pytanie moje do Was brzmi, co mam uważać za okno? Okno jako jedna witryna, w sensie gdyby te 6 kamyków zamienić na szkło, to czy to by było okno? Czy okno w sensie każdy kawałek szkła? Bo jeśli to pierwsze, to nie będzie domek, tylko jakaś willa albo zamek. W normalnym domku nie da się nachlastać 20 witryn i żyć z tym spokojnie. Dobra, ile mi tego będzie potrzebne? I czy to w ogóle teraz to nie wypali? Chłopie, zastanów się, co robisz. Ojejku. Trzeba to będzie poszerzyć o jedno. Dobra, w tą stronę będziemy poszerzać. Także napiszcie mi, jak mam interpretować waszym zdaniem to osiągnięcie i ja się dostosuję do większości głosów.
Opsa. Od razu będę uzupełniał światłość, bo nie mam zamiaru znowu się spotkać bezpośrednio z tymi fagasami. I jakby to teraz ładnie zrobić? Trudna sprawa. No jak powiedziałem, że nie musi być efektywne, to niech chociaż jakoś wygląda. I tak nie będzie, ale przynajmniej nie będzie można powiedzieć, że się nie starałem. Chyba jeszcze o jedno muszę poszerzyć. Tym razem w tą stronę. Ojejku, jejku. Uff, wiecie co? Chyba na tym skończymy, bo jest już późno. Odcinek jest długi. Nie chce mi się go znowu o północy renderować. No teraz z wrzucaniem to jest kilka chwil. Ostatni odcinek mi się wrzucił dokładnie 7 minut. Ale z renderowaniem nadal jest ból w pośladkach. Więc no, chyba tutaj zakończymy i myślę, że spotkamy się jutro w części drugiej. Także zapraszam Was do naklepania tej owcy, potem subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, komentowania, oceniania. Zapraszam też na fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia wkrótce, jeśli w takim tempie to będzie szło. No i czekajcie też na Hogwart. Trzymajcie się ciepło. Na razie.